Dzień dobry, wtorek dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Zapraszam na briefing wideo Domu Maklerskiego T M S Brokers. Nazywam się Bartosz Sawicki, jestem kierownikiem Departamentu Analiz. Tradycyjnie rozpoczynamy od spojrzenia w kalendarz makroekonomiczny. Za nami ważne publikacje zarówno z polskiej, jak i z brytyjskiej gospodarki. Poznaliśmy sprzedaż detaliczną, która wykazała przyzwoitą, aczkolwiek nieco niższą od oczekiwań dynamikę. Poznaliśmy również dane dotyczące tempa wzrostu polskiej gospodarki. Wstępne szacunki G U S wskazują na to, że polska gospodarka rozwijała się w czwartym kwartale dwa tysiące czternastego roku w tempie trzy przecinek trzy procent, co było zgodne z oczekiwaniami rynkowymi. Spodziewamy się, że w dwa tysiące piętnastym roku czeka nas jeszcze wyższa, bo trzy i pół procent dynamika P K B. W godzinach popołudniowych cały wysyp danych z U S A, zarówno z rynku nieruchomości, jak i chyba najważniejsza publikacja to zamówienia na dobra trwałego użytku w miesiącu grudniu, bo to będzie ostatnia wskazówka, czego można oczekiwać po danych, które już w piątek, a będą to dane o rachunkach narodowych, czyli innymi słowy dynamika P K B. W każdym razie sporo emocji przed nami, sporo ważnych publikacji makroekonomicznych z największej światowej gospodarki. Warto również wrócić do danych o P K B, o P K B, ale Wielkiej Brytanii, bo Wielka Brytania rozwijała się, tamtejsza gospodarka oczywiście, w tempie dwa przecinek siedem procent w ujęciu rok do roku. Tak wysokie tempo wzrostu gospodarczego nie było notowane od dwa tysiące siódmego roku. Mimo to dane nieco rozczarowały, biorąc pod uwagę wyśrubowany konsensus, i funt sterling traci dziś umiarkowanie na wartości w relacji do amerykańskiego dolara. Kurs nie zdołał bowiem przekroczyć ważnego poziomu jeden pięćdziesiąt jeden piętnaście. Obecnie znajduje się w okolicach jeden pięćdziesiąt osiemdziesiąt. W notowaniach walut G dziewięć, G dziesięć ważną tendencją jest osłabienie dolara amerykańskiego, które zachodzi w relacji do zdecydowanej większości walut. Wyjątkiem jest wspomniany już funt sterling, który minimalnie traci na wartości, oraz frank szwajcarski, którego rynek ciągle podlega bardzo silnym wahaniom i jest bardzo mało płynny. Najważniejsze waluty umacniają się jednak względem amerykańskiego dolara. Na szczególną uwagę zasługuje skala umocnienia szwedzkiej korony, która zyskuje dziś blisko jeden procent. Silne jest również euro. Jeżeli mowa o notowaniach euro U S D, to spójrzmy jeszcze na wykres. Przed nami W ujęciu czterogodzinowym. Kurs nieudanie próbuje wyjść ponad wczorajsze maksima usytuowane w okolicach jeden trzynaście. Kurs zwyżkował nawet przejściowo w kierunku ważnej bariery jeden trzynaście pięćdziesiąt, jednak okazała się ona zbyt silnym oporem do sforsowania. Warto zwrócić uwagę na sygnał kupna padający ze strony oscylatora stochastycznego wolnego. I na koniec tradycyjnie złoty. Dziś przyjrzymy się notowaniom C H F P L N, które są pochodną zarówno większej zmienności notowań franka szwajcarskiego, jak również tego, że złoty umiarkowanie traci dziś na wartości. Wczoraj euro P L N naruszał nawet barierę czterech złotych i dwudziestu groszy. Dziś kurs znajduje się dwa grosze wyżej, ale osłabienie złotego do franka, które nastąpiło po dynamicznej aprecjacji w perspektywie ostatnich kilkudziesięciu minut czy też kilku godzin, jest oczywiście pochodną dużej zmienności w notowaniach franka. Inwestorów rozpalają obecnie doniesienia dotyczące interwencji ze strony szwajcarskiego Banku Centralnego na rynku walutowym, ich skali i celów, które może stawiać sobie Bank Centralny Szwajcarii. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.